Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj będziemy rozpakowywać oto dwie te paczuszki, dwie paczki, które przyszły. I jednej z rzeczy jeszcze chciałbym wam poinformować. Tu są kupione gry. Za kwotę, która miało być kupiony Ragnarok, czyli God of War, ale niestety nie będzie kupiony God of War w tym roku. Nie wiem, czy na następny rok kupię. W tym roku na pewno nie kupię, bo wydałem pieniądze na to, na te dwie paczki. I Ragnaroka raczej nie kupuję. Jeszcze mam do kupienia tylko, żeby was nie skłamać, dwie gry w tym roku tylko. To jest WRC nowe i oraz także Callisto Protocol. Są dwie gry, które chcę kupić. Więcej nie, ale postanowiłem sobie odżałować i kupić coś fajnego. O, wy już będziecie wiedzieć, co to jest, bo będzie w nazwie. Ja ogólnie tego wam nie będę mówił teraz. No wiadomo, nożyk jest przygotowany. Jedna jest większa paczka, druga jest mniejsza, nie? No to myślę, że sobie otworzymy tą mniejszą najpierw, nie? No to przechodzimy do nieprofesjonalnego unboxingu. Widzimy napis, znaczy napis, no. Miłego dnia. Miłego dnia. Dostaliśmy taką, lubię takie paczki. Niektórzy wysyłają bardzo fajnie pomalowane. Ja już chyba kolejną mam taką. No to co? Otwieramy, nie? Chyba noża nie będzie potrzeba. Jak mi się wydaje. Oczywiście. Dobra. Mamy lizaczka. Coś słodkiego. Lizaczek. Serduszko. Zawsze coś słodkiego. No dobra. Podsumowanie. Mam tu... Nie wiem, czy wam mówić, ile zapłaciłem za to, czy nie. Tego nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ale jakby co, będę wam mówił, co ile kosztowało. Dobra. Pierwsza gra. Na PlayStation 2 WRC Rally Evolved. Wyścigówka, czyli rajdy.
Ogólnie WRC Evolved. Ogólnie za tą grę, żeby was nie skłamać, dałem, już patrzę, 34,99. Tak jest, 34,99. Co my mamy tu w środku? Płytka i książeczka jest nawet. O kurde. Płyteczka. O, taka. Myślałem, że będzie gorsza, ale nie. Jest dobra. Do tego książeczka. No niestety światło odbija. A nagrywam to bardzo późną porą. Uwielbiam te stare gry, które są... Książeczki, te inne rzeczy. Nie no, naprawdę super. Mamy padziocha, jak kontroler, mamy Logitecha. No niestety moja kierownica raczej nie będzie działać. Ja mam G29, to raczej nie działa. Próbował na kierownicy to pojeździć. <laughs> Tak naprawdę. Ogólnie, ale będziemy, myślę, że na padzie. Nie wiem, czy to nagrywać odcinki, ale mi się wydaje, że raczej chyba będziemy ogrywać to odcinki. Czyli książeczka, no, opis, wszystko bardzo fajnie. Stara gra, nie wiem, 2000 chyba któregoś, 2001 chyba, czy 2003, albo i 2004 już, nie? Tu mamy kierowców podanych. <clears throat> Kto kim jeździ, Peter Solberg jeszcze, Marcus Gronholm, Harri Rovanperä, Armin Schwarz. No i tu mamy jakie mamy rajdy, więc nic i tylko odpalać i jeździć. Więc pierwsza giereczka WRC Rally Evolved. No, to sobie odłożymy tu na bok, żeby nie było. Drugą grę tutaj z tego pierwszego. No i pusto. Pro Rally 2002 na PlayStation 2. Kolejna samochodówka.
Za tą grę dałem 25,18. No, 25 zł i 18 groszy. Nigdy nie grałem, nie wiem, co to jest. Oglądałem tylko na YouTubie, jak to wygląda. Mamy Pro Rally 2002. Kolejna, coś podobnego do WRC. Rajdy z 2002. Tak mi się wydaje. To jest którego? Będzie pisać? Nie pisze. No ale okej. Mamy kolejną giereczkę. Kolejne ładne, kompletne, można powiedzieć. Zobaczmy płytkę. No, ciemna. Ciemna płyta. Ale jest, powiem wam, w ogóle nie porysowana. Rally Pro 2002. Nie wiem, może ktoś z was grał tą grę. Naprawdę. Ja ogólnie nie miałem nigdy PS2. PlayStation 2 nigdy w życiu nie miałem. To od razu mówię. No, wiadomo, sterowanie. Książeczkę, książeczkę. No, sterowanie jest na padzie. No, wszystkie gry wiadomo w angielskiej wersji językowej. Kiedyś nie było, że po polsku albo coś w tym rodzaju. No, książeczka. I mamy Pro Rally 2002. Bardzo ładnie. Czyli druga gierka na PlayStation 2. Ogólnie. I to robiła firma Ubisoft. Tak jest. Ubisoft. Widzicie? Ubisoft. No ciekawe. Jestem ciekaw. Mamy ogólnie 20 licencjonowanych cars, czyli samochodów i 48 International Rally Circuit. No, myślę, że ta giereczka, myślę, że sobie ją pogramy na bank. Tu nie piszę, ile jest, ale no wiadomo, WRC to WRC. Co nie? No. I lizaczek. I lizaczek. No to tak. Nasz cennik tutaj obok. Później wam po ten. Bierzemy się za kolejną paczkę. Jest ładnie zapakowana. Nie rzucać, ostrożnie. To tamto. No, zobaczymy. Tutaj już niestety idzie w ruch mój nóż. No, mam nadzieję, że się kamera nie poprzewróci. No właśnie.
No, kamery lubią się przewracać. <laughs> Tak naprawdę. A w sumie ja też ruszam tą kamerą. Jak zwykle dobrze zapakowane. Kurde. Tu też będzie na pewno rachunek sumienia. Jaki był. Później przejdziemy do podsumowania tego wszystkiego. No myślę, że gierki no spoko. Jak to wiadomo, powiem wam tak. Tu akurat, a to zobaczycie sami. Ja nie będę mówił. Wiecie, ja na padzie strzelanki za bardzo nie potrafię już grać. Bardziej jestem przyzwyczajony do... O, kurde, jak to dobrze zapakowane jest. Tą taśmą wzięte. I bąbelki jeszcze na dodatek. Teraz powiedzą, że nie umiem rozpakowywać. Ja mam zawsze z tym problem. <laughs> Szczerze wam powiem, zawsze mam z tym problem. Naprawdę. Naprawdę. Ach. Ach. Powinno być teraz 10 minut później. <laughs> Oj mój Boże. 10 minut później. O, bąbelki. Lubicie to? Bo ja tak. Dobra. Dobra. <laughs> Nie gadania. Jest w pudełku. Jest pudełko. Jest dobrze zapakowane. Mamy pudełeczko. <laughs> No. Ja wiem, co tu jest. Ale Sezamie, otwórz się przepięknie. Rachunek sumienia tu. I dostaliśmy kolejne lizaki. Co oni dają do tych... Co oni mają? Same lizaki dostałem dzisiaj. Ja bym chciał coś innego. Lizaczki dostałem. No okej, ale coś słodkiego się przyda. Nom, nom, nom. Do tego.
Co? Wiecie co? Ja sobie to odpakuję tu w bok. Puść to. To jest naprawdę bardzo dobrze zapakowane. Chcę wam zrobić niespodziankę. Dobra, lecimy z pierwszą grą. Gran Turismo 2 na PlayStation. <laughs> Haha. Gran Turismo. Mamy już Gran Turismo 1. I mamy już Gran Turismo 2. Ogólnie mam wszystkie Gran Turismo. Całą kolekcję mam Gran Turismo. Całą kolekcję Gran Turismo mam. Kompletnie całą kolekcję Gran Turismo. I powiem wam tak. Na płycie mam Gran Turismo 1, Gran Turismo 2, Gran Turismo 3, Gran Turismo 4, Gran Turismo 5, Gran Turismo 6. Sporta mam na cyfrówkę i siódemkę mam cyfrówkę. No dobra. Zobaczmy, co w środku mamy. W środku na bogato. Oczywiście, że na bogato. Ładnie. I druga książeczka. I druga płyta. <laughs> Co jest na dwóch płytach. Ha. Tu mamy Arcade Mod, tu mamy GT Mod. No, na dwóch płytkach. Gran Turismo. Jak ja to kiedyś ogrywałem. Ja. Tu były trasy po 99 okrążeń. Kurde. Jak to się grało. Od razu zobaczę płyty. Powiem wam, nie wiem, czy ciężko jest zajechać te płyty, czy coś w tym rodzaju. Pierwsza książeczka. Mamy. To jest coś przepięknego. No. No wiadomo, pudełko jest ok. Nie jest tragedia. Nie jest. Ceny wam powiem na końcu, dobra? Żeby nie było. Żeby nie było. Ceny. Tu mamy też coś takiego. Pit Stop Disc. To jest ta niebieska. Wiadomo, memory card, 5 siara i te inne rzeczy. I mamy kolejną książeczkę, która coś nam tutaj na pewno da, nie? Czyli chyba wydaje mi się, że to jest edycja kompletna. Aha, to jest opis 4WD, te inne rzeczy. Ogólnie kompletna edycja. Tak naprawdę.
Kompletna. Tor jazdy, te inne, jak jechać. Tu mamy właśnie jak podążyć torem jazdy, żeby było idealnie. Kurde, no. No. Die kleine Grenzen in den Penzen. <laughs> Dobra. Czyli mamy Gran Turismo. Gran Turismo w palu. No. Czyli w palu Gran Turismo 2. Kolejną grą to jest V-Rally z 97 Championship Edition na PlayStation. Tak samo na PlayStation. V-Rally. Może troszkę to światło bije. Ale jak będzie, tak będzie. Czyli mamy V-Rally. V-Rally. Co w środku mamy? No pudełko wiadomo, troszkę uszkodzone, ale to standard. Teraz tak położę. O Jezu, same książeczki. To jest to, książeczka V-Rally. Zobaczcie, jaka gruba jest. Zobaczcie. Dlaczego teraz tego nie dają? Nic. Kompletnie nic. Teraz dostajecie taką karteczkę jak to i nic więcej. O, taką karteczkę dostajecie i nic więcej. Ja wam powiem tak, niby te gry są po... Znaczy, okładki są po niemiecku, tak? Po niemiecku chyba ten... Jakimś tym, ale wszystkie gry są po angielsku. Więc... Keine Grenzen, Binden Tension, Intentione. No. I mamy V-Rally, czyli V-Rally 1. V-Rally. Grałem kiedyś V-Rally dużo, bardzo dużo V-Rally. Widzicie, mamy ten. Po Gran Turismo jest tak samo. Czyli kolejną grą, czwartą, już można powiedzieć V-Rally. I ostatnią grą, którą zakupiłem, to jest V-Rally 2 Championship Edition.
Barschmidt. <laughs> Ja na to nie patrzę uwagi. Powiem wam tak, ciężko jest dostać dobre gry w dobrych cenach do Sony 1. Naprawdę ciężko jest dostać. Więc bardzo ciężko. O. Czekajcie. Nie chcę popsuć. Ktoś to tak zamknął. O, poszło. Ktoś to tak zamknął, że... I kolejna książeczka. Wszystko ładnie zapakowane. V-Rally. Navigation. Nawet jak będzie gra po niemiecku, to tak się nic nie rozumie tego. Ogólnie za bardziej jest po angielsku. Wszystkie są gry po angielsku i tak, i tak, bo to jest język. Nie wypuszczali gier bardziej gier jednojęzycznym, tylko okładki są po prostu w różnych językach, tak? No. V-Rally. I mamy ostatnią grę, gra V-Rally 2. Kontynuacja V-Rally 1. Dobra. I teraz tak. Raz, dwa, trzy. Dostaliśmy 3, 4 lizaczki. I teraz tak, ceny. Pro Rally, czyli to Pro Rally 2002 25,18. WRC Evolved 34,99. Myślę, że to ceny takie, jakie są dobre. Tak mi się wydaje, że są dobre. No wiadomo, nie można dostać taniej. Ale jak dostaniesz taniej, to bez niczego. Przechodźmy teraz do tego. Do PlayStation. Najdroższa gra Gran Turismo. Gran Turismo, żeby was nie skłamać, kosztowało mnie 107 zł. 107 zł.
Gra numer 2, czyli V-Rally 2, V-Rally 2 kosztowało mnie 45 zł. I V-Rally 1, czyli kosztowało mnie 49,99. Czyli ta jest droższa od tej. Nie wiem dlaczego, ale jakoś jest droższa. Dobra. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wiadomo, łapka w górę, łapka w dół. <laughs> Subskrypcje, czyli subskrypcje, komentarzyk i tyle. A ja się melduję. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Heja, pa pa!